Dzień dobry kochani, Wróżka Inanna, witam Was w czytaniu energii dnia na 14 grudnia, wtorek. Karty już potasowałam i zobaczmy, co dzisiejszy dzień nam przyniesie, jakie energie. Na spodzie mamy dziewiątkę monet, czyli energia dzisiejszego dnia na pewno będzie sprzyjała wszelkim kwestiom finansowym. Fajny dzień na to, żeby zagrać na przykład gdzieś w jakieś lotto, czy jakiekolwiek inne gry losowe, bo może się udać coś trafić. I zobaczmy sobie od początku, co w nas samych, jaka energia. Energia szóstki pentakli. Co na zewnątrz? Świat. Jaka rada? Rydwan. Ogólna energetyka dzisiejszego dnia prezentuje się dla niektórych osób bardzo korzystnie. Macie szansę na otrzymanie jakiejś gratyfikacji finansowej, jakichś niespodziewanych pieniędzy, przy czym nie będą to pieniądze, na które gdzieś tam zapracowaliście, znaczy w tym sensie, że nie będzie to coś na zasadzie pensji za Waszą pracę. Może być jakaś niespodziewana premia roczna, może być sytuacja, kiedy Wy z jakiegoś urzędu dostajecie pieniądze, na przykład jakieś wyrównanie, o którym nie pomyśleliście wcześniej. Co do tej premii rocznej, to oczywiście premia roczna może być spodziewana, ale możecie dostać więcej niż myśleliście, że dostaniecie. Dla innych osób są to właśnie jakieś zwroty. Tak może się okazać, że gdzieś mieliście jakąś nadpłatę, w związku z czym na przykład w tym miesiącu nie musicie jakiejś opłaty robić. I właśnie dzisiaj takie informacje dostaniecie. Dla wszystkich osób, które czekają gdzieś na przykład na jakieś alimenty, tego typu sytuacje, też dzisiaj możecie właśnie takiego przelewu się spodziewać. Jeżeli chodzi o naszą wewnętrzną energetykę, więc przede wszystkim, kochani, równowaga, spokój. Tak bez nerwów, na spokojnie dzisiaj będziecie w stanie do wszystkiego podejść. To jest też karta mówiąca o takim nastawieniu ku dobroczynności. Czyli będziecie dzisiaj skłonni pomagać innym osobom, tak samo osobom po prostu ze swojego otoczenia, coś dla kogoś zrobić, czy pomóc koleżance w pracy, którą powiedzmy za bardzo obowiązki przygniatają i sobie nie radzi, czy pomóc może jakiejś starszej osobie z rodziny czy z sąsiedztwa w zakupach.
Wszelkie tego typu właśnie nastawienie na pomoc drugiemu człowiekowi będzie dzisiaj nam towarzyszyło. Jest to też z drugiej strony dla może innych osób umiejętność przyjmowania tego, co świat, życie, inni ludzie będą Ci dzisiaj dawać. Czyli po prostu masz dzisiaj szansę otworzyć się. I to jest bardzo dobry moment, który można właśnie wykorzystać. Tak, bo często jeżeli mamy gdzieś jakieś problemy finansowe, zdrowotne, miłosne, jakiekolwiek, wynika to z tego, że tak naprawdę wewnętrznie jesteśmy zamknięci na przyjęcie tego całego dobra, które wszechświat dla nas niesie. A dzisiaj masz szansę się właśnie otworzyć. Także pamiętaj o tym, nastaw się na przyjmowanie wszystkiego tego, co dobre od świata będzie do Ciebie płynęło. A może płynąć. Właśnie jako energię tutaj płynącą ze zewnątrz mamy energię karty Świat. Dla niektórych osób będą to pewnego rodzaju zakończenia, natomiast nie trudne czy bolesne, a raczej sytuacje, kiedy okaże się, że pewna sprawa została zamknięta, że już nie musisz się nią zajmować. Natomiast jest to też również taka energia wszelkiego dobra, które do nas płynie właśnie od wszechświata, od Boga, od źródła, jakkolwiek tego byś nie nazwał. To jest przepięknie pokazane, że dzisiaj świat będzie nam chciał bardzo dużo dać, my będziemy potrafili otworzyć się na to i to przyjąć. W karcie rady pokazuje nam się z kolei Rydwan. Rydwan mówi z jednej strony o takim pośpiechu, czyli żeby nie zmarnować tej szansy. Tak? Nie wiadomo, kiedy drugi raz taka energetyka będzie, kiedy podobnie zgramy się ze światem, tak? Że świat daje, my przyjmujemy. Także nie zmarnuj dzisiaj okazji. W jaki sposób? No przede wszystkim pozytywnie się nastaw. Pozytywnie patrz na wszystko. Bądź wdzięczny. Pamiętajcie, kochani, że wdzięczność, wyrażanie wdzięczności za drobne rzeczy, za drobne przyjemności, które nas spotykają, albo za to, na co normalnie nie zwracamy uwagi. Na przykład za to, że masz pracę, nawet jeżeli jest ciężka, ale ją masz. Za to, że masz dach nad głową, nawet jeżeli mieszkanie wymaga remontu, ale je masz. Za to, że masz co zjeść i tak dalej, i tak dalej. Dziękowanie za tego typu rzeczy sprawia, że coraz więcej dobrego będzie do nas spływało. I właśnie dzisiaj to warto zrobić.
Znajdź jak najwięcej rzeczy, za które będziesz wdzięczny. I to jest rada właśnie płynąca od tarota. Dla innych osób w karcie tej jest też rada, żeby nie walczyć samemu ze sobą. Jest to moment takiego podjęcia decyzji, w którą stronę ty chcesz iść. Jak tę decyzję podjąć przede wszystkim tak, żeby czuć wewnętrzną zgodę na to, co robisz. Dla jeszcze innych osób jest to rada dotycząca związków, relacji z jakąś drugą osobą. Nie z wieloma ludźmi, tak? Czyli nie dotyczy to powiedzmy sytuacji właśnie w środowisku zawodowym czy w środowisku przyjaciół. Twój partner albo partnerka, twoja przyjaciółka bądź przyjaciel, matka, ojciec, jakaś twoja relacja z jedną, drugą osobą. Jeżeli nie możecie się dogadać, to karta Rydwanu radzi na to, żeby bardziej z boku spojrzeć na waszą relację i sprawdzić, czy wy tak naprawdę macie wspólne cele. Czy wy na pewno w tej waszej relacji dążycie w tym samym kierunku. Bo Rydwan mówi często o takich nieporozumieniach, tak, o sytuacji, kiedy jedno ciągnie w jedną stronę, drugie ciągnie w drugą stronę i dlatego stoi się w miejscu, zamiast poruszać się do przodu. No i tutaj patrząc chronologicznie z kolei na te karty, to mamy rano właśnie jakieś takie sympatyczne sytuacje związane z pieniędzmi, jak wspominałam. Jakiś przelew może dotrzeć na konto. Może to być też jak najbardziej dostanie prezentu. Po prostu ktoś dzisiaj da Wam prezent, który sprawi Wam przyjemność. A może Wy zobaczycie jakieś ogłoszenie, na przykład zbiórkę pieniędzy na jakieś schronisko dla zwierzaków i poruszy to Wasze serducho i gdzieś tam postanowicie parę pieniążków, <laughs> parę złotych przelać. Popołudnie w takiej właśnie energetyce zamykania, zakańczania spraw pozytywnego dla większości osób, bo tutaj karty są bardzo pozytywne, także dla większości osób dzisiaj uda się coś zakończyć z sukcesem. Pamiętajcie, że zakończenia, które są pokazane w karcie świata, są zawsze dobre, nawet jeżeli by się tak zdarzyło, że dla kogoś takie zakończenie nie będzie przyjemne. Z tych zakończeń zawsze da się wynieść bardzo ważną naukę dla siebie pod kątem zdobycia nowych doświadczeń. Zaczynasz, zaraz będziesz zaczynał od nowa, tak? Tu kończymy, zaraz zaczynamy od nowa. Ale nie zaczynasz, nie będziesz zaczynał Z tego samego punktu, w którym byłeś kiedyś. Tutaj jesteś osobą, która zdobyła nowe doświadczenia, ważne doświadczenia, nauczyła się czegoś i mądrzejsza w następnych dniach będzie szła do przodu. Na wieczór wyjazdy. Po prostu wyjazdy samochodowe. Własnym samochodem, taksówką. No, komunikacja miejska może w tej karcie mniej, chociaż też może się pojawić. Także macie szansę gdzieś się dzisiaj z domu ruszyć. Uwaga na tak naprawdę zbyt gwałtowną jazdę. Jeżeli gdzieś tam ten samochód samodzielnie prowadzisz, to po prostu uważaj, bo przy karcie rydwanu nie jest wskazany zbyt duży pośpiech, jeżeli chodzi o jazdę samochodem. I wyciągnijmy sobie jeszcze poradę od bogiń na dzień dzisiejszy. Tutaj mamy talię bogini. I zobaczmy, co boginie chcą nam dzisiaj przekazać. Izolda. Nieśmiertelna miłość. Miłość, której doświadczasz, jest wieczna, bez względu na towarzyszące jej okoliczności. Miłego dnia, kochani.